Dzień dobry, wagi, witam Was serdecznie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was z czytaniem na wrzesień, drogie wagi. Jaki będzie miesiąc wrzesień dla wagi? Zaczęłam od panien, no to już teraz kolej na Was. I pójdziemy. Lwy będą musiały chwilkę poczekać jeszcze. Więc drogie wagi, jaki będzie miesiąc dla Was? Zachęcam, żebyście jeszcze sobie zobaczyły inny filmik. Będzie w opisie filmu link do tego, jak obliczyć planety osobiste i ascendent. Także to poszerzy Wam na pewno informacje, jakie macie znaki zodiaku w ważnych planetach. To co, wagi? Gotowe? I dziękuję za wszystkie subskrypcje, za lajki, za to, że jesteście, że zostawiacie ślad. Jest mi z tego powodu bardzo, bardzo miło. Róbcie tak dalej. Dobrze, wagi. Zaczynamy. Praca, finanse dla wag we wrześniu. Trójka kielichów. <laughs> Wagi w ogóle nie będziecie chciały myśleć o pracy. <laughs> Uczucia, emocje. Czwórka pentakli. Prawo niespodzianki. Szóstka kielichów. No, ciekawe, co dalej będzie. Wasza postawa i nastawienie. Arcykapłan. Co robić w związku z tym? Głupiec. Zaryzykuj. Idź do przodu. A czego nie robić? Co zostawić? Czym się nie zajmować? Może odłożyć na później? Rycerz kielichów. <laughs> I karta na miesiąc wrzesień. Królowa pentakli. Drogie wagi, mamy tylko tą trójkę kielichów, mało kielichów. Mamy dwa arkana, a nie, mamy jeszcze szóstkę kielichów, czyli mamy po dwa. Szóstka kielichów, trójka kielichów, królowa pentakli, czwórka pentakli i wasza postawa arcykapłan. W tle mamy króla kielichów. Dobrze.
A generalnie cały miesiąc, droga Wago, będzie dla Ciebie, będziesz skupiona na finansach, na organizowaniu życia takiego, wiecie, realnego, codziennego. Być może jeżeli będziesz przemyśliwała, droga panno, czy nie zakupić czegoś wartościowego. Mówię o jakiejś drogiej rzeczy. Natomiast cały miesiąc dobrze zorganizowany będziesz miała, ale będziesz liczyła pieniądze i będziesz uważała na swoje wydatki, tak jakbyś robiła, droga Wago, no troszeczkę może być nawet, jak to się mówi, z ołówkiem w ręku, wiesz? Dla bardzo małej części wag, być może są takie wagi tutaj, przy arcykapłanie może być tak, droga Wago, że będziesz organizowała albo płaciła za jakieś przyjęcie urodzinowe, chrzciny, wesele, zaręczyny, pogrzeby, coś takiego, więc to dla części. Tak, ale generalnie miesiąc z poczuciem Królowej Pentakli, która panuje nad swoimi finansami, panuje nad swoim życiem codziennym, jest dobrą organizatorką, także nie będziesz miała w tym miesiącu, droga Wago, żadnego chaosu. I tutaj w tych kartach, co są na stole, nie widać chaosu. Miesiąc powinien przejść sprawnie, w dobrym nastawieniu, tylko nie mądruj, że wszystko wiesz najlepiej. Tak, droga Wago, nie jest. Istnieją na pewno sytuacje, kiedy nie jesteś ekspertem w każdej dziedzinie. W związku z tym, zanim wypowiesz swoje zdanie, a będziesz miała takie tendencje, dziwicie się, co to za dymy, nie, nie pali się, tylko właśnie świeczuszka się skończyła i tak mi tu robi taki show dymny. Może ją przestawię. O. Więc nie wymądrzaj się, droga Wago, bo no zastanów ci, po co chcesz, możesz kogoś zranić, możesz kogoś urazić, ale wyjdziesz na takiego snoba i na taką osobę, ja wiem wszystko. Co to ostatnie rozumy pozjadała, o, znacie to. Więc taką będziecie mieć skłonność, to ja bym Oczywiście, że jak się na czymś znasz i jesteś ekspertem, to jest oczywiste, ale nie dyskutuj z ekspertem w dziedzinie, o której nie bardzo dużo wiesz. O, a będziesz miała taką tendencję, teraz no we wrześniu już wszyscy będziemy dyskutować o polityce, a na kogo głosujesz i tak dalej. Więc tutaj uwaga, droga panno, żeby ci się nie przerobiło w takie misyjne rozmawianie z innymi ludźmi, z poczucia misji, że ty powiesz, udowodnisz, że coś tam, coś tam. Okay? Co robić? Nie bój się. Nie panno, wago! Przed chwilą robiłam czytania dla panien i jeszcze mi zostały w głowie. Wagi. Ale już nie cofnę tego. Drogie wagi, wagi, wagi. Nie bójcie się zaryzykować. Jeżeli chcesz zacząć coś, jak mówiłam na pewno, jeżeli oglądałaś filmik albo oglądałeś, to jeżeli na przykład masz coś, co chcesz zacząć robić, coś nowego, uczyć się języka, uczyć się czegokolwiek, zacząć się odchudzać, pójść na dietę, to wagi idealny moment teraz i karty mówią zrób to w karcie głupca, nie bój się, nie zastanawiaj się, czy ci się uda, czy nie uda, zwyczajnie w to uwierz. Zaufaj górze, że to, że zrealizujesz to, co chcesz zrobić. I jeżeli coś właśnie, tak jak mówiłam, panny niektóre idą na studia, Boże, wagi idą niektóre na studia, to śmiało. Albo zaczynają nowy rok akademicki za chwilę, a nie, to w październiku. Ale coś nowego, jeżeli masz ochotę zrobić, to zrób. I też karty Cię namawiają do takiego właśnie zaufania do Pana Boga, czy do źródła, w zależności kto jak to nazywa, że ufnością, zaufaniem, że to się wydarzy. Śmiało realizuj swoje pragnienia. Czego nie robić od razu? Nie rozckliwiać się, droga wago, nad sobą. Ja myślę, że wagi wy takie nie jesteście. Nie macie skłonności do jakiegoś takiego sentymentalizmu i rozckliwiania się i takiego rozczulania, bym powiedziała. Tutaj dla części z Was wagi rycerz kielichów w połączeniu z szóstką kielichów równa się albo romans, flirt to na pewno, a karty ci odradzają w rycerzu, albo Powrót byłego do macierzy. I uwaga, żebyście się wagi na to nie załapały, bo część z Was może się na to załapać. Karty odradzają. Goń z jakiegoś powodu jest już była. Oczywiście zrobisz jak uważasz, natomiast nie wchodziłabym w to. Praca, finanse. I tu mamy trójkę kielichów. Drogie wagi, zdecydowanie powrót do pracy będzie radosny. Fajnie się spotkać z wszystkimi w pracy. Jest sporo osób, które lubisz w swojej pracy i dla nich chętnie wracasz z urlopu, ale nie w głowie ci będzie jakieś tam pracowanie. Tobie chcesz, żeby było miło, chcesz, żeby było fajnie. Zależałoby ci, droga wago, na dobrej atmosferze. I to jest dobre, bo przy tej Królowej Pentakli to jednak coś tam popracujecie, drogie wagi, jednak coś tam zrobicie, więc natomiast albo będziecie pracować w zespole, jeżeli do tej pory nie pracowałeś w zespole, to teraz w tym miesiącu to mogą być właśnie z trzema osobami, łącznie z tobą będą trzy, nad jakimś projektem, albo możesz dołączyć do jakiegoś zespołu, być jak to się mówi, oddelegowany do jakiegoś zespołu, który nad czymś będzie pracował. Jeżeli pracujecie w zespole, to będziecie mieć fajną atmosferę. Nie będzie jakiejś zawiści, nie będzie jakiegoś podjudzania, nie będzie jakiejś takiej strasznej konkurencji. Raczej wszyscy po urlopach przyjadą wypoczęci, chętni do spotkania, do współpracy i do tego, żeby atmosfera była w pracy po prostu miła. Po prostu miła. Jeśli chodzi o finanse, uwaga na spółki. Nie wchodzimy, drogie wagi, w tym miesiącu w spółki, bo jeżeli myśleliście o czymś takim, bo te pieniądze się nie zwrócą. Też jeżeli ktoś Cię poprosi o to, żeby pożyczyć jakieś pieniądze, oczywiście zrobisz jak uważasz, natomiast istnieje duże prawdopodobieństwo, że te pieniądze do Ciebie nie wrócą. Także zanim pożyczysz, to albo spiszcie umowę, żebyś coś miał, jakiś dokument, że w razie No wiecie, bywa różnie, prawda? To żebyś miał się jak odwoływać. A jeżeli pożyczysz komuś jakąś drobną kwotę, niezbyt wysoką, <laughs> to licz się z tym, że ta kwota do ciebie nie wróci. W finansach uwaga jeszcze na to, wagi, chociaż wy takie nie jesteście, żebyście nie przetraciły, znaczy nie wydały za dużo pieniędzy na sprawy, no na takie, nie, inaczej powiem, nie szastajcie pieniędzmi na prawo i lewo. Na szczęście właśnie w tej Królowej Pentakli będziecie uważać, chociaż dziewczyny mogą Was wołać wszystkie torebki świata z wystaw, wszystkie buty świata, cudowne płaszcze, cudowne szale, będziecie miały ochotę kupić wszystko. Także na szczęście macie tą Królową Pentakli, która Was powstrzyma, ale tutaj uwaga, dobry miesiąc, czy zarobicie w tym miesiącu? Jest tendencja, ja bym powiedziała, do góry. Jeżeli prowadzisz biznes, to on się powinien kręcić. Nie widzę tutaj jakiś, nie. I będziesz dobrze zarządzał tymi pieniędzmi. Tylko nie pożyczajcie. Taki okej miesiąc. A co Cię może zaskoczyć? No to już mówiłam przy tym rycerzu kielichów, drogie wagi, że no żeby uważać na romanse, albo właśnie na to, że jakiś były, jakaś była do Ciebie się odezwie i będzie chciała coś z Tobą, wago. A uwaga na to, bo możesz się załapać, tak jak mówiłam, w rycerzu kielichów. Natomiast 15 września kończy się rok numerologiczny. Będę robiła dla Was czytanie na nowy rok, ale możecie złapać się wagi na tym, że tak jakby, no jak to lato się kończy i będziecie chcieli jakoś tak, możecie coś podsumowywać, swoje dzieciństwo, jak to było, albo może być też tak z czas, którymi będziecie się zajmować, waszymi dziećmi, jeżeli macie, no to też wracamy do szkoły, to dzieciaki, to naturalne, że się będziemy nimi zajmować. Temat dzieci może się pojawić istotny i w arcykapłanie może się też pojawić macierzyństwo. Mówiłam chrzciny, ale jako imprezę, ale tutaj może się pojawić, jeżeli chcesz zajść w ciążę, dobry moment.
I w ogóle takie, ja myślę, albo może ktoś, może jakiś zjazd szkolny, no nie wiem, coś takiego mi się tutaj snuje, że możecie kogoś spotkać dawno niewidzianego, nie wiem, jakiegoś kolegi, koleżankę ze szkoły, z kolonii, albo z jakiegoś wyjazdu, z wakacji, czy kogoś, kogo po prostu dawno żeście nie widzieli. I ta osoba się może do Was odezwać, zadzwonić i po prostu jakoś odnowić być może kontakt. Albo ktoś, z kim dawno nie miałeś kontaktu, właśnie będzie chciał odnowić kontakt. I nie tylko w sferach romantycznych, tylko w sferze po prostu koleżeńskiej też. Tak może być przy szóstce. No dobrze, przejdźmy do sytuacji romantycznych. Czwórka pentakli. Ja osobiście nie przepadam za tymi czwórkami. Cieszymy się, że nie czwórka kielichów. Pary. Jedna osoba z Twojej pary, to możesz być Ty albo to może być właśnie Twój partner, będzie bardzo chciał utrzymać Waszą relację, Wasz związek. Być może ostatnio mieliście jakiś taki cięższy moment, trudniejszy moment, to albo to Ty będziesz tą stroną, albo ta druga strona będzie chciała właściwie za wszelką cenę utrzymać Waszą relację. Zobaczcie, jak ona trzyma tą torebkę i tam w środku ma te 4 denary. Możecie też w parach dojść do wniosku, to jest dla innych, że czas na kredyt. <laughs> Może też tak być, że coś, jakieś mieszkanie, bo przy Królowie Pentakli, tylko nie róbcie tego we wrześniu, wagi. Ale dla par jeszcze jest taka informacja, że dla tych, które czują, że w waszej miłości jest taka lekka stagnacja, trochę się nic nie dzieje i możecie mieć takie poczucie takiego utknięcia w relacji. Rozumiecie? Że no niby jest dobrze, w zasadzie to nie mam się czego doczepić, ale nie ma już tego żaru, nie ma już tego ognia, nie ma takiej lekkości, nie ma takiej radości z tego, że jesteśmy razem. Tak jak na początku, gdzie wszystko jest, druga osoba nas fascynuje i w związku z tym tutaj możecie odczuwać taką właśnie, taki zastój trochę.
To dla par. I zastanawiać się, niektórzy nawet mogą się zastanawiać przy tej królowej pentakli, czy kontynuować tą relację. Przy tym rycerzu wagi jeszcze się poprzyglądajcie, bo zareagujecie zbyt emocjonalnie. A no już na pewno nie teraz, jak jeszcze jesteśmy pod wpływem pełni. Także możecie mieć pewną stagnację. Dla innych par taki mój dom moją twierdzą. Możecie być na takim etapie relacji, związku, że jesteście tylko dla siebie, że niepotrzebny Wam w ogóle świat zewnętrzny, tylko <laughs> potrzebujecie tylko siebie nawzajem. To też tak może być. Single, singielki. Jeżeli jesteście na etapie poszukiwań wagi, poszukiwań drugiej osoby, to patrząc na te karty, tak, no szukaj dalej, tylko musisz się trochę otworzyć i wyjść z domu. Bo twój dom twoją twierdzą również. No ale tej twierdzy tam na siwku rycerz nie stoi na rumaku i się nie dobija, tak? Wyślij SMS-a, jestem do wzięcia. <laughs> Nie wiem, no daj sobie, nie żartując, daj sobie, otwórz się na to, żebyś właśnie wyjść do ludzi, zacząć z jesienią. Bardzo fajnie jest się zakochiwać na jesień. Właściwie zawsze jest bardzo fajnie się zakochiwać, bez względu na porę roku. Więc daj sobie przestrzeń, droga wago, na to, żeby się zakochać. A przynajmniej idź na randkę. Obojętnie z kim. Kto się tam napatoczy. Wszystko jedno. Chodzi o to, żebyś trochę się rozluźniła w tym. I pamiętajcie, single, singielki, panowie i panie, w tej karcie może się pokazać wysoka poprzeczka dosyć, jeśli chodzi o wymagania względem drugiej osoby. Że macie swoją checklistę i jak ta osoba, z którą się na przykład piszecie albo rozmawiacie, nie spełnia choćby jednego z tej listy, to będziecie mieć tendencję do skreślania i powiedzenia nie, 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 to musi być wszystko co do joty. Może bardziej zobaczcie, jaki to jest człowiek, jeszcze go nie znacie.
Bardziej się skupcie na tym, nie jaka jest ta osoba, tylko jak wy się czujecie na tej randce z tą osobą. Czy jest wam po prostu miło, czy ta osoba ma poczucie humoru. No to każdy ma tam jakieś swoje rzeczy, które by chciał, żeby miała ta druga osoba, tak? Bo to, żeby był dla kobiet przystojny, wysoki, zamożny, z pięknymi dłońmi i tak dalej, i z poczuciem humoru, właściwie od tego powinnam była zacząć, to to jest przecież oczywiste, drogie wagi. Tutaj więcej otwartości, więcej luzu, więcej kreacji niż takich totalnych zasad, bo wy wagi oczywiście ważymy, a tu może tak ważcie. <laughs> To chyba wszystko z mojej strony. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie, drogie wagi. Przepraszam, że mówiłam przez chwilę do Was panny, ale to to jest dla wag. Ściskam gorąco, zachęcam do obliczenia sobie ascendentu i planet osobistych. Będzie link w opisie. Jeżeli chcesz mieć ze mną kontakt, to zapraszam na maila. Życzę fantastycznego września i wszystkiego dobrego. Pa! Pa!